To miejsce to zwieńczenie chyba całej trasy. Tak naprawdę wszystko to jedziemy po to, żeby na końcu zobaczyć to. Dzień dobry kochani. Kolejne wakacje w Hiszpanii. Nie mogłem sobie tego odmówić. Jak wiadomo, jestem miłośnikiem upałów, a tutaj upały największe w tym roku. Więc pomyślałem sobie, że skorzystam. Nie no, żart. Tak czy inaczej uwielbiam to miejsce. Mój przyjaciel zaprosił mnie ponownie. Oczywiście, jak mogłem nie skorzystać. Wczoraj było mięciutko, spokojnie. Moraira na kawkę, na cortado. Po trzech dniach jazdy samochodem, bo dzisiaj, w tym roku, w końcu, w końcu jadę na swojej orce, bo udało mi się ją przywieźć samochodem. Zrobiłem sobie challenge i te trzy tysiące kilometrów niespełna postanowiłem przejechać autem. Dzisiaj pierwszy pełny dzień pobytu. Ruszam na słynną już, znaną z wielu filmów, Bernię. Startuję z La Fustery, kieruję się w kierunku XALO, Benissa XALO. Z XALO będę na Bernię podjeżdżał i potem zjeżdżał do CALPE. Na razie serpentynki. Pierwszy fajny podjazd z La Fustery. Faktycznie muszę się trochę usprawiedliwić. W tym roku filmów z Beskidów jak na lekarstwo. Prawda jest taka, że trochę dużo się dzieje w życiu prywatnym, dużo zamieszania i szczerze mówiąc głowa jest zupełnie gdzie indziej. Nie mam głowy do, do nagrywania. Jak wychodzę na rower, to w zasadzie tylko po to, żeby zrzucić nadmierny bagaż stresu. Mam nadzieję, że już w przyszłym roku wszystko zacznie się normować. A, a rzucam w zasadzie w tej chwili no filmy albo wakacyjne, albo tak jak było Hero. No tylko w takich momentach jestem w stanie w pełni się wyluzować i coś w miarę logicznego, składnego do was powiedzieć. Więc cieszmy się chwilą. Filmy z Beskidów wrócą, a na razie filmy z wakacji. Ale myślę, że w tych okolicznościach przyrody nie ma co narzekać, nie?
No zaraz zobaczymy jeszcze obowiązkowy punkt programu, czyli piękna <clears throat> kolarska knajpeczka. Nie wiem tylko, czy będzie otwarta, bo to chyba godziny siesty weszły. No zaraz zobaczymy. No i co? Otwarte czy zamknięte? Chyba otwarte. Tak jest, wchodzimy. Cortado i Coca-Cola. No i klasyk, czyli Coca-Cola i Cortado obowiązkowo. Gdyby komuś sprzętu brakło, to jest też tutaj. Nie ma problemu. Proszę. Jest klimacik. Niesamowity. Dobra, idziemy usiąść. Czy może być bardziej kolarskie miejsce niż to? Nie ma przepychu, nie ma luksusów, a jednak jest taki klimat. Cudowny. Jedno z tych miejsc po prostu, które kolarsko rozwalają system. Mnóstwo pamiątek, widać, że stworzone przez pasjonatów kolarstwa i w takim stylu też utrzymywane. Punkt obowiązkowy na trasie. Kawka była, kola była. Czas na robotę. Jedziemy. To nie jest żaden ciężki podjazd, ale jest to bardzo przyjemny. Takie pięć sześć procent trzyma. Czasami troszkę więcej, ale generalnie nie ma tutaj dramatu. Jak na pierwszy dzień zabawy w okolicach CALPE. Idealnie.
No i mamy szczyt. Piękny podjazd, spokojny. Oczywiście na Bernie można podjechać z dwóch stron, odwracając ten kurs. Ja jednak jakoś, chociaż nie wiem, nie wiem, obydwa podjazdy są super. Po tej stronie, po której będę teraz zjeżdżał, asfalt jest nie najlepszej jakości. No ale znowu jest bardziej widokowo, zresztą zaraz zobaczycie. Chociaż dzisiaj jest troszeczkę zachmurzone, więc nie wszystko może być widać. Natomiast tutaj ten asfalt jest naprawdę bardzo przyjemny i, i podjazd również przypadł mi do gustu. Kończymy. Zaczynam zjeżdżać do CALPE. Zjazdu nagrywał nie będę, bo się boję po prostu, żeby czegoś nie uszkodzić. Myślę tutaj o jakimś obojczyku, ręce, czymkolwiek, jeżeli mówię o rowerze. Ale kilka ujęć jeszcze ze zjazdu stacjonarnych postaram się wrzucić. Także w dół lecę. Ten zjazd tutaj to tak naprawdę zjazd po płaskim, można powiedzieć, bo cały czas trzeba dokręcać i stąd też, jadąc od tej strony, trzeba przyznać, że ten podjazd jest dużo przyjemniejszy, łagodniejszy, ale końcówka, końcówka, czyli ostatnie jakieś trzysta metrów, pół kilometra, no tam jest ścianka piętnastoprocentowa chyba minimum, więc tą wysokość trzeba nabrać na ostatnich kilkuset metrach. Natomiast cały podjazd od tej strony, jak widzicie, Jest po prostu bardzo łagodny, tak łagodny, że wracając nim po prostu trzeba dokręcać. No i cały ten, cała ta runda kończy się w zasadzie taką piękną pocztówką z Calpe. E, teraz to w zasadzie już e, tylko w dół, tylko do miasta, a potem już tylko do basenu. Piękny, piękny widok. Trochę szkoda, że jest, że jest zachmurzone, bo jest ciepło, ale nie gorąco. A ja bym chciał, żeby było gorąco. No ale nie można mieć wszystkiego. Jest naprawdę pięknie. Można zjeżdżać.